I co tu się stało? Co tu się z naszym Menelikiem powyrabiało? To zaraz sobie zobaczymy wszystko. A więc tak, 6 października, kawa rano, za mną w tle jeziorko w miejscowości Lichtajny. Ale temat filmiku miał być takie, co się stało z naszym autem, czyli z Menelem. I sytuacja wygląda tak, zajeżdżamy sobie nad jeziorko, chcemy się chwalić samochodzikiem, a tu mamy takie ładne obrazki. Żuki, Land Rovery, przerobione honkery. Świetnie to wygląda. Ale dobra, wracając do tematu. Będą dzisiaj poszukiwania. Powiemy sobie coś o aucie. Powiemy, kto nam je tak ładnie pomalował. W kilku odcinkach powiemy sobie dokładnie, co się stało. Dzisiaj powiemy sobie tylko o lifcie zawieszenia. Lift zawieszenia poszedł o ponad 2 cale. Jak poszedł? Z przodu poszedł na drążkach skrętnych. Oczywiście buda cała została na ramię podniesiona. Z tyłu było to na sprężynach. Dużo się jeszcze z autem podziało. Oprócz liftu, malowania, wymiany kółek. Ale to będzie w każdym odcinku. Czego nam brakuje na aucie? Aucie nam brakuje naszego namiotu dachowego. Będzie zamontowany. Będzie montaż z tego namiotu w następnym filmiku. Będzie również w jednym z kolejnych filmików nagrany montaż markizy bocznej i tylniej. A z takich jeszcze ciekawostek, kogo dawno nie było na filmikach? Nie było dawno Bezimiennego. On był w Poznaniu i w Poznaniu pilnował auta przy remoncie, żeby nie czuło się samotnie. Także ja Wam zaraz pokażę, kto nam po prostu tak ładnie w okolicach Poznania pomalował autko. A my się zaraz bierzemy za poszukiwania. Co my tu mamy? Mamy tu gdzieś jakieś małe boisko do siatki, ale nie jestem pewien. Jest tam w tle. Poszukamy je. Znaczy na nim poszukamy. Potem wejdziemy sobie tutaj na piaseczek i troszkę pobrodzimy tu w wodzie. Nie ma dużo miejsca, ale jest jeszcze szansa, bo z tego co wiem, były dzikie kąpieliska po drugiej stronie jeziorka. Także jeszcze tutaj ładny rzut na ekipę z Bydgoszczy Obieży Światów. A my co? Bierzemy się za sprzęt. Idziemy poszukiwać. Czym będziemy dzisiaj szukać? Mamy do dyspozycji dzisiaj Equinoxa 900 i Vanquisha 540, że ostatnio był Vanquish 540, to dzisiaj, no raczej Equinox 900. Także kawka i bierzemy się za porządki w piachu i w wodzie.
I za starymi menelami dzieją się takie cudowne rzeczy w okolicach Poznania. Na razie tylko tyle pokażemy, reszta jutro nad jeziorkiem. Ale ktoś mi tutaj ucieka. Bo jemy sobie pizzę winowajca Tomek z Poznania, Kurmiel, który jest odpowiedzialny za malowania, dokładania, usprawniania wszystkich samochodów, głównie starych, tak?
Tak, cześć. Dokładnie.
Takich jak Warszawy, jakieś jeepy.
No i wszystkie inne.
Dobrze. To powiedz, co nam zrobiłeś z zawieszeniem, żeby się podwyższyło w Menelu?
Standardowe. Dwa możliwości podniesienia tego auta. Bodylift i lift zawieszenia dopasowany pod wysokości, które są przy tym pojeździe, żeby była symetria z przodu i z tyłu, z podniesieniem tyłu, z racji, że będzie jeszcze doładowany. A reszta, że tak powiem, tak jak ma pracować właściwie. Klient sam oceni walory terenowe i walory komfortu, który miał być tutaj właśnie niezałamany podczas tego liftu, żeby nadal to można było funkcjonować po drodze publicznej i po szutrach. Dlatego też dobór tych opon, które są specjalnie dobrane na efekty, na warunki terenowe, może tak zimowe, terenowe i szosowe. To jest taki uniwersalny sposób rozwiązania tego. No, czas pokaże, jak to będzie funkcjonowało, ale na pewno będzie kolega zadowolony.
Będzie zadowolony. Jutro autko ląduje nad jeziorkiem. Także pozdrawiamy z Poznania. Jakby ktoś był zainteresowany malowaniem, przerabianiem każdego auta, żeby wjechać nad jeziorko i wyjechać, to namiar znajdziecie pod filmikiem w opisie.
Zapraszamy.
Walcie w okolice Poznania. Ja polecam. A więcej sobie powiemy w dalszej części. No ale coś jeszcze tu brakuje. Tutaj widać brakuje. Tutaj widać brakuje. A że to ML, czyli Menel, CDI, ciąg dalszy inwestycji, to wykańczamy detale. A pierwszy sygnał dzisiaj wykopany całe 10 gry, czyli prognostyk nie jest wcale zły. No i cóż, boisko do siatki dało nam całe 10 groszy euforii i dwa kapsle, czyli lecimy do wody. Przed wejściem do wody takie oto znajdki, to jest chyba od łożyska z takimi wałeczkami w piasku. No ale widoki fajne. No i co tu przed wejściem do wody? Jak autko fajnie zrobione, tu stoją takie fajne, to mamy coś fajnego. W końcu jakaś biżuteria. Na aluminium za ciężkie, na srebro chyba za ciężkie. Później się przyjrzę dokładnie. Żadnego bicia nie widzę, ale jest jakaś Zawieszka, tu jest chyba Maryja, a z drugiej strony nie wiem, zrobię później zdjęcie, sobie powiększę, będzie lepiej widać. Ale mamy pierwszą biżuterię przed wejściem do wody. A market budowlany dzisiaj przywitał nas wkręcikiem do drewna na imbusa. A z serii ratujemy stópki kąpielowiczów. Pierwsza dzisiaj połamana kotwiczka. No i tak, wykrywacz już pod wodą. Ja w woderach chyba głębiej nie wejdę. Za dużo fantów tutaj nie ma i znalezisk. Także czas się przebić na drugą stronę jeziora. Może chociaż jakieś tam PRL-xy wykopiemy, także co, pakujemy się do auta i jedziemy na dzikie kąpieliska stare. No to my jeziorko mamy prawie że objechane. Jedziemy po jakiejś łące obok pastwiska. Bezimienny oczywiście z nami. Jest jakieś auto, są gdzieś jacyś wędkarze w okolicy. To może się dowiemy, gdzie było tu jakieś kąpielisko. No cóż, poszukamy, na pewno było. A po drugiej stronie jeziora została dalej ekipa z Bydgoszczy, podróżująca fajnymi autkami. Jestem im winny podziękowania, bo gdyby nie oni i moje gapiostwo, to bym zostawił tam wykrywacz i sito i bym się wracał. Także dzięki jeszcze raz, miłego wypoczynku dla Was. O, tu jest jakaś przerwa, tu może coś będzie. Wiać trochę zaczęło, ale nie szkodzi. Znaleźliśmy dwa miejsca. Jedno takie mniej obiecujące jest tutaj. Już wodery są. Także wskakujemy i sprawdzamy drugą stronę jeziorka. I tak, jakieś kawałki puszek są. Ciekawe, czy będzie coś więcej. I sygnał jak dzwon na Equinoxie 81, czyli pierwszy dzisiaj polmosik. I czym są sygnały duchy? Sygnały, które się kopie, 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 znikają albo nie znikają. Ale niektóre są nawet opisane jako duchy. Ghost trójka, czyli mamy sygnał duch. Może z 7-8 kopnięć, żeby go wydobyć. Ale jest. Może to nie świadczy, że tu było kąpielisko. Ale jeszcze chwilę pochodzimy. Pójdziemy na drugie takie miejsce. Ładnie się prezentuje. Aż szkoda go menelem nazywać. A z metali szlachetnych amelinium nieśmiertelne, które wszędzie leży. Także wchodzimy na drugie miejsce, które przypomina kąpielisko. A drugie miejsce wygląda tak, czyli źle nie wygląda. Tam z drugiej strony jest miejsce, gdzie byliśmy z początku. Tam w oddali, gdzie auto wchodziliśmy przed chwilą. A tutaj co? Nawet widać, że jest jakiś piaseczek, także miejsca dużo nie ma, ale chwila jeszcze jest. To działamy.
No i jest creme de la creme, Polfa Poznań, także być może będzie PRL. A w kąciku kulinarnym wystąpi dzisiaj tylko karczek wieprzowy. A oprócz odważników do nurkowania, jaki znaleźliście największy ołów? Dobry kilogram. Na sznureczku. To jest sztuka. No dobra, to my kończymy. Łykamy kawę. Patrzymy, co tam było. Było ze kącików kulinarnych karczki, pełno denków powędkarskich, pewnie wiadomo, tak. Folijki standard, kapsle standard, polmosy standard, zawleczki standard, bateria Duracell, jakby ktoś chciał się w wodzie naładować, market budowlany, parę śrubek, jakaś końcówka od fajki, jakaś maść z polfy, z ołowiów. No rekord takiego wielkiego ołowiu nie znalazłem jeszcze. No chyba, żeby liczyć odważniki dla nurków, ale to inna bajka. No jeszcze z ołowiu był taki mały odważnik, oczywiście znajdka duch, czyli Ghost trójka, seria Ratujemy, stópki, czyli szkiełka i kotwiczka. Uj, z kasiurą to nawet nie było PRL-u, 26 groszy, nie ma co mówić, ale to jednak jest chyba sreberko. Wiecie co, nie ma bicia, ale tak mi się wydaje. Także i tak fajnie. No na miejscówka coś jest, może bardziej na magnes niż na inne miejsca. Krowy tu się teraz wypasają, teren jest koło rolniczy, około rolniczy. A my co? No z auta zadowoleni. Dzisiaj montujemy relingi. Jeszcze dzisiaj albo jutro wyląduje namiot dachowy, co sobie nagramy i o tym też powiemy. Co, zbieramy się. Kapselki przyczepione. Lepiej to wygląda, w końcu ma trochę błotka. Także jest w swoim żywiole. No a my co, widzimy się za kilka dni i tam powiemy sobie jeszcze oprócz tego o tym, co się działo pod maską, czyli w silniku, bo miał trochę brak mocy i tym trzeba było też się zająć. Też Tomek włapał takie tematy, nie ma problemu. A dzisiaj co? Było lekko o bodylifcie, o podniesieniu na zawieszeniu. Jakby ktoś chciał jakieś dodatkowe informacje, zapraszam do kontaktu. Powiedzcie, podoba się Wam czy nie? Bo mi tak. A chyba najbardziej ma się podobać osobie, która nim jeździ. Ale to jeszcze nie koniec zmian. Dzięki za oglądanie, zostawcie po sobie ślad w komentarzu i widzimy się niedługo.